Witam wszystkich bardzo serdecznie. Trzeci odcinek Skyblocka. Nic nie ruszyłem. Od poprzedniego odcinka nic nie ruszyłem. Nagrałem go de facto od razu po zakończeniu drugiego odcinka, więc nic nowego nie wybudowałem, nic, wszystko jest tak samo. Tylko zużyłem tego cobblestone'a, co miałem, by dobudować więcej mostu, który no posłuży nam, by dostać się do tamtego domku i tam są łóżka. Szwak, tam są villagerowie, więc no. Potem kolejnym problemem będzie zrobić nieskończone źródełko wody. Będę musiał zrobić. A to chyba będę musiał się dostać tam. Tam chyba dostanę wtedy wiaderko z wodą. Nie pamiętam, jak to trzeba było zrobić. Nie wiem, czy tutaj na tym tym domku jest jakiś płotek, by się tam dostać. Furtka, przepraszam. Czy muszę po prostu, no, jakoś się przebić, byleby zwierzątka nie uciekły? Płotku nie widzę. Ja widzę lamę. Owieczki są, ok. Nie satysfakcjonuje, same owieczki już. W sumie chyba najbardziej. Jeden z bardziej już, chyba już tylko użytecznych zostaje krówki, owieczki. I tyle, bo kurczaki jeszcze tam jakąś użyteczność mają. Taka jest prawda. Ja się zostawię. Zaraz. Jeszcze mi się tutaj coś zrespi. O, już mi tu nic nie wejdzie. To jest taka mała blokada. I będziemy czekali aż powiększymy drzewka farmę teraz. Plac dla zagajnik zrobimy. Drzewka więcej miejsca, bym mógł więcej posadzić tego. Nie tylko tyle, ile jest. No, czyli po prostu w skrócie poszerzamy wyspę. To bardzo prosta rzecz, poszerzamy wyspę w jedną stronę. Nie wiem, czy coś się już zrespi, jakiś mob. Nie, mobów jeszcze złych nie ma. Co mnie dziwi, choć tutaj troszeczkę już pobudowałem też. Tam jest ten most, chociaż on jest wąski, więc może dlatego.
Dlatego moby stwierdziły, eee, nie respimy się jeszcze. Bo jest tam za mało miejsca. No cóż, ja nie wnikam. Biorę z tego jednego dirta. Nie będę tego... Nimi troszeczkę inaczej ułożę. Nie będą one już tak w ziemi. Potem to pewnie... Niech na razie postawimy to tak. Chociaż w sumie odległość powinna być według założenia taka, więc tak zrobimy. A może jakiś mobek się zrespi. Zobaczymy. Może się zrespią jakieś mobki. Ale no troszeczkę wykopiemy więcej cobblestone'a i to poszerzymy jeszcze o, o dwa poziomy, dwie długości. Do końca kill off będziemy kopać teraz. Yy, drewno mi się... W sumie na sam początek najgorzej mam z drewnem. Prawda, najgorzej gracz ma z drewnem, bo go tyle nie ma dostępnego. Wiem, że potrzebuję też więcej dać światła tym sadzonkom, ale no nie mam więcej tych. Nie chcę tak zużywać tego drewna, tylko nie mam dużo po prostu. Mam tylko tyle. Jak widzicie. Teraz pewno bym chciał... W sumie pójdziemy teraz w kierunku tej wio-, tego domku. Tylko wreszcie mi jakiś cobblestone wleci dobrze, nie wpadając do lawy. To wpierw szybciutko jeszcze dokończę tą wysepkę. siedem starczy na luzie. Net, no. Starczy mi tylko trzy. Złych mobków jeszcze nie ma. Co jest fajne. Też nie słyszę żadnych złych mobków, bo de facto creeper by mógł tu wejść na luzie yy, przez schodki, ale tam stawiałem pochodnie, więc no. Czy jest lawa, co oświetla? Ciemność. Więc no. Żelaza nie będę mieć, chyba że wypadnie z zombiaka. Później będziemy pewno robić yy, ten yy, mob grinder. Tylko do mob grindera będę potrzebować tyle cobblestone'a. Ale to tyle. No i pierwsze jeszcze nieskończone źródełko wody. To kolejna taka rzecz. Będę potrzebować nieskończone źródełko wody, którego jak na razie nie mam. Dobra, no plus taka, myślę, że mi starczy, plus to, co tu jest. Myślę, że mi starczy do tej wysepki dojść. Oby mi nic nie trafiło. Nic nie zrespiło nagle. I powiedziało spadaj. Przepaść.
Okej. Są i pszczółki! Czy jest tu gdzieś furtka? Tu jest furtka. Okej, widzę, ta trawa jest po to, by owieczki jej nie zniszczyły. Są po dwie sztuki. Jedna lama też jest. Dobra. My też... Ło, Jeronie! Spadł. Dobra, idę zrobić sobie siekierkę. Teraz. Pójdę, zrobię siekiereczkę. Siekierka mi jest potrzebna tylko po to, by w błyskawicznym tempie zniszczyć płotek, go postawić na nowo. Ten tutaj. Hop. Ok, jestem w domku. Ok, mamy... Oni są jakimiś lepszymi? Nie. Uuu! Patrzcie, możemy ich zrobić im specjalizację tutaj. To jeszcze nie byłem, to, to fajnie. Hmm. Drzewka tego nie mogę usunąć. Bo się wkurzą zwierzątka. Dobra, jakby to tutaj tak zrobić jakoś rozsądnie. Jest ten płotek, okej. Dobra, przesunę sobie to tu. Głupia lama ode mnie odejdzie. Nie! Głupie zwierzęta.
Dobra, będę musiał potem je jakoś ogarnąć. A to za niedługo. Okej. Patrzcie, co mam. Mamy lampę. Czemu ona nie daje światełka? Muszę mieć ją tutaj, w rączce. Patrz, jak ładnie. Światełeczko mamy. E, dobra. Schowamy lampkę. Cenny przedmiot. I będziemy się szkołać iść na drugą wyspę. I też potem trzeba będzie zrobić farmę, tylko no. Zobaczymy, jak tam to wygląda na wyspie. Czy tam jest jeszcze jeden wiaderko z wodą. A ja z wami tutaj się żegnam i do zobaczenia. Na razie.